Panowie zgonione chodzą. Coś tam latają. Fajny mrozek. Przycisnęło. Minus siedem czy coś takiego, ale zadają większe mrozy. No ale nic. Niech śmigają szarlatany. Gruźliki. Obcych nic nie ma. Ostatnio sąsiadowie ze ściny dwóch przymknąłem i już pojechały. I z głowy. A wy panowie ganiacie dzisiaj czy nie? Czy odpuszczacie? sto trzydzieści sztuk tu jest. sto trzydzieści. Równiutko. Trochę zimniej i od razu inaczej chodzą. Ale mogłoby coś przyjść, oprócz jastrzębia i choroby. Dobra, panowie, pozdrawiam. Pokażcie, jak dzisiaj u was chodziły.
Pozdrawiam panowie, do następnego.